No bolecze, ja nieraz widzę czy parafii, jakie pamiętają tam na przykład 5 roków temu, a zaraz i to serce uzrywa, jak ty zobaczysz, że chram na połowę pusty, bo połowa ludzi ze wspólnoty parafialnej po prostu wyjechała. I nie ich ce, no, i nie, nie wiadomo czy one się, czy one nie zakorzenią się gdzieś tam w innym miejscu i że nie będą widzieć jakby no, potrzeby powierzenia się w Ukrainie. Na pewno cie je dla nas duże są, pytania. Tak samo zaraz pytania pokłykań, duże młody, młodych chłopców Wici tam 16, 17 roków, wyjeżdża z Ukrainy, ratując się sobie od e, tej przedwczesnej mobilizacji, czy one się? To no, my zobaczymy, może najbliższe roky, bo ce, no, całe pokolenia po e, prostu z, z, z naszego narodu, wyjeżdżają, czy tam, tu inny kraj, szukają, czy na pewno my, co powinni powinny tu warstwowaćy, to rozpiznawaty i jako mocha więcej piterymowaćy ich, i duchowno, i materialno, żeby ci ludzie wyczuły, że oni tu nie sami, semi no, można kogoś krytykowaćy, że tu wyjeżdża, ale jak ktoś ma maje na przykład skonu materialną sytuację ma jej dzieci i nie ma tutaj tut czy do pomocy, to jasno, że win, nie bija to win czy tam jego czeka lepsze kraszcze życia, tiki win pragnę otrzymać tej codzienny chleb dla swoich dzieci, dla swoich najbliższych i czasem jest taki chce, kik zmuszony na taki krok, żeby, żeby, no, nie, nie... Не, не, не залишити сім'ю без, без основ, основного якогось такого утримання, і тому тут напевно це те, що церква повинна акцентувати в сторону влади Верховної Ради, що пріоритетом в Україні зараз є сім'я, родина.